W ogóle jakbyś miała czas, słuchaj, moglibyśmy nagrać jakieś 5 minut dzisiaj.
Ale o czym? Bo zupełnie jestem nieprzygotowana.
<laughs> Nie, mam takie pytanie do ciebie, bo ty jesteś panią od zmiany i mam do ciebie takie przewrotne pytanie.
Mhm.
Kiedy nie warto przeprowadzać zmiany? Drodzy słuchacze, witam was w podcaście Sofizmaty. Będzie to odcinek 6, który poświęcimy temu, czy warto zawsze wprowadzać zmiany. Czy są takie momenty, kiedy tych zmian nie warto wprowadzać. Do tego odcinka zaprosiłem Małgosię Machniewicz. Witaj, Małgosiu.
Cześć Piotrze, bardzo mi miło, że mogę być znowu Twoim gościem.
Ja sobie na przykład wyobrażam, że ktoś pali papierosy i oczywiście warto rzucić palenie, bo to jest taki nałóg, który choć szkodzi twojemu zdrowiu. Ale powiedzmy, że lekarz ci mówi, że nie wiem, umierasz na raka, no i za miesiąc umrzesz.
Mhm.
Czy nadal warto byłoby rzucić palenie? <laughs>
<laughs> No, podałeś bardzo konkretną sytuację, która jest, myślę, że do rozważenia dla każdej osoby. Natomiast ja bym powiedziała, że dla mnie takim wyznacznikiem tego, kiedy zmiany warto wprowadzić, a kiedy nie, są koszty tej zmiany. I takie hasło, które ja bardzo polecam i któremu hołduję, to jest rozwój bez spiny. Czyli jeśli zmiana miałaby mieć dla nas ogromny koszt i być bardzo okupiona ogromną ilością różnych trudów i znojów, to uważam, że taka zmiana być może nie jest tego warta, żeby się aż tak trudzić i męczyć. Zmiana ma przynieść nam pewne korzyści i czasami tą samą zmianę można zrobić, ale na przykład w dłuższej perspektywie bez tak ogromnych kosztów. Dlatego ja uważam, że zmianę warto wprowadzać wtedy, kiedy spodziewamy się dużo lepszych zysków niż to, jakie mamy w obecnej chwili i wtedy zmiana ma sens. Natomiast nie zawsze trzeba ją robić w taki sposób, który będzie nam utrudniał ten czas dojścia do tego momentu po zmianie. Czyli to tak naprawdę tryb zmiany częściej ma znaczenie niż sama zmiana jako taka, dlatego że ona, kiedy przechodzi w sposób łagodny, nie jest przez nas traktowana jako duża zmiana. Chociażby cała filozofia Kaizen polega na tym, żeby dokonywać zmian, których niemalże nie zauważamy. I wtedy trudno powiedzieć, że dokonaliśmy jakiejś zmiany. Jeśli na przykład przestajemy słodzić herbatę w systemie Kaizen, to codziennie odrzucamy z łyżeczki, którą słodzimy swoją herbatę, kilka ziarenek. Trudno powiedzieć, że nagle ilość cukru, który wrzucam do szklanki, się zmieniła. To nie jest zmiana. Natomiast w okresie miesięcznym, dwumiesięcznym ta zmiana jest. I wtedy trudno ją zauważyć na bieżąco wtedy, kiedy się dzieje, ale ona w dłuższej perspektywie jest i ma swoje pozytywne skutki, natomiast nie ma takich kosztów, które by powodowały, że jest to dla nas trudne do zniesienia w trakcie.
Mhm. No tak, bo w zasadzie zmiana to też jest kwestia, jak wielka jest ta zmiana, czyli rzeczywiście tak jak w Kaizen my możemy małą rzecz zrobić, tylko że mi chodzi może o coś innego, bo ty wspomniałaś o tej opłacalności, czyli czy się opłaca, czyli wracając do mojego przykładu, jeżeli ja za miesiąc umrę, ja nie zachęcam nikogo do palenia oczywiście, ale ja za miesiąc umrę i dzisiaj palę, a palenie szkodzi, ale szkodzi no, w takim dosyć długim terminie, czyli przez miesiąc palenia no, mój organizm w zasadzie się nie zmieni. W zasadzie palenie mi nie zaszkodzi w ciągu tego miesiąca. W zasadzie ta zmiana nie jest konieczna, bo ona będzie mnie kosztować, bo to jednak jest jakiś wysiłek, a ona w zasadzie nie da mi żadnych wymiernych korzyści. No chyba że korzyści byłyby, żebym palił w obecności, nie wiem, moich dzieci i im bym zaszkodził, to wtedy to palenie bierne, ale to jest co innego i wtedy może dla nich warto byłoby rzucić. To jest taka inna kwestia. Ja mam też takie pytanie, bo ja jestem zafascynowany historią i z czasem ja poznaję coraz więcej historii. Teraz uczę się hiszpańskiego i poznaję historię Hiszpanii, ale że Hiszpania się rozlała po Ameryce, to zacząłem poznawać historię Kolumbii, Argentyny i powiem ci, w pewnym momencie stwierdzam, że mi życia nie starczy na to, żeby poznać te historie wszystkie. Tego jest po prostu za dużo. Może pytanie w tym kierunku. Kiedy warto sobie zrobić jakąś barierę, że ograniczyć sobie te zmiany, że na przykład chciałoby się zrobić jakieś zmiany, ale sobie samemu stawiam barierę, że na przykład ja nie będę się uczył historii całej Ameryki Łacińskiej, tylko się, nie wiem, skupię się na Argentynie.
Jak sam nazwałeś, bariera to jest coś, co widocznie tobie jest do czegoś potrzebne. Ta bariera ma być dla ciebie jakimś rodzajem poczucia bezpieczeństwa albo jakimś memento, które ma ci pomóc skupiać się na jakiejś rzeczy, albo ma być dla ciebie jakimś rodzajem kompromisu, na który idziesz ze swoimi bliskimi, którzy mówią: o Piotrze, już za dużo siedzisz w tych książkach, czy filmach, czy innych rzeczach, chodź tutaj z nami. No nie, nie, jeszcze tylko Argentyna. No nie, nie, jeszcze tylko Kolumbia.
<laughs>
I wtedy rzeczywiście tego życia nie starczy. Więc ja myślę, że granice są potrzebne nam właśnie po to, żebyśmy my się w czymś trzymali i czegoś pilnowali, albo mieli jakiś rodzaj takiego odwołania, tak jak latarnia morska, żeby coś nas naprowadzało. Natomiast nie wyobrażam sobie jakiejś konkretnej zasady, której można by się trzymać do stawiania tych granic. Ja wierzę w to, że ludzie są mądrzy od środka i jeśli środek nam coś mówi, że czegoś nam potrzeba, to powinniśmy go słuchać.
Jesteśmy osobami dorosłymi, które mają sporo w sobie doświadczenia, mamy uzbieranych różnych rzeczy w naszej głowie i warto jest słuchać tego, co nam podpowiada intuicja. I jeśli myślimy sobie, potrzebna jest mi granica, to ją postawmy. Jeśli mówimy sobie, za dużo tych zmian w moim życiu, już jestem zmęczona, to warto zastopować zmiany. Albo za mało się w moim życiu dzieje, potrzebuję jakiejś zmiany. I ja wierzę w to, że zmiana jest czymś naturalnym, co ma dla nas być dobre. I szukamy takiego momentu na tą zmianę wtedy, kiedy ona będzie dla nas najlepsza. I często zmiana jest traktowana jako coś złego, coś koniecznego, coś takiego, co nie, nie, ja już nie będę więcej robić zmian w swoim życiu. A czemu nie? A może zmiany są dobre, a może one są tobie potrzebne, a może nie tobie, tylko komuś innemu. Może warto, a może nie warto nic zmieniać. I tak jak z reguły mówi się o tym, że specjalista to jest ktoś, kto mówi na każde pytanie odpowiada, to zależy, to myślę, że ze zmianami jest dokładnie tak samo. Nie ma takiej złotej recepty, jak żyć, panie premierze. No po prostu zmiana to jest coś, co jest nam potrzebne wtedy, kiedy jest nam potrzebne, a jak jest niepotrzebne, to nie należy go robić na siłę.
No, jesteś bardzo dobra w tym, co robisz, jesteś naprawdę panią od zmiany. <laughs>
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Ale takie ostatnie pytanie, bo ja rozumiem, że twoim celem, bo twój podcast, w ogóle wszystko, co się zajmujesz, zachęcasz ludzi do zmiany, widać, że umiesz to robić, ale czy są osoby, których byś nie zachęcała do zmiany? Ja tutaj też takie ekstremalne może przypadki podam. Powiedzmy, masz znajomą, która ma depresję. Wydaje mi się, że to jest chyba jednak, to są osoby, które same już mają tak ciężkie życie, że chyba nie warto im dorzucać stresu, który dodatkowo mógłby przynieść jakieś wprowadzanie zmiany, czyli chyba nie ma sensu zachęcać ludzi, którzy na przykład są bardzo zestresowani, czy wręcz mają depresję, do dodatkowych zmian.
Ja myślę, że to warto byłoby się w takiej sytuacji zastanowić nad tym, czym jest zmiana, jaka jest jej definicja. Zmiana to jest każdy proces, który jest inny od pewnej homeostazy utrwalonej. I jeżeli utrwaloną homeostazą przez, nie wiem, kilka dni czy godzin jest drzazga w pięcie, to zmianą jest jej wyciągnięcie, tak nomen omen mówiąc wierszem.
<laughs>
To oznacza, że zmiana czasem to nie jest coś, co jest trudne, złe i tak dalej. Czasami to jest coś dobrego i osobie, która cierpi na depresję, ja bym bardzo polecała zmianę tego stanu homeostazy, do którego się przyzwyczaiła, czyli na przykład leżenia codziennie w łóżku godzinami i tak dalej. Ja jestem osobą, która ma za sobą doświadczenie depresji. Ja wiem, jak to jest żyć w takim stanie przez dłuższy czas i zmiana jest konieczna i potrzebna, ale nie na siłę i nie inicjowana być może z zewnątrz, nie Zmuszać taką osobę do czegokolwiek jest bardzo trudno. Czasem wystarczy taką osobę zachęcić, pokazać jej pewne możliwości, a później w własnym rytmie i pod okiem fachowca, bo to jest absolutnie sytuacja, która wymaga fachowca, to jest tak, że trzeba tą osobę przeprowadzać. Na przykład bardzo charakterystycznym elementem w leczeniu depresji jest to, ponieważ depresja ma kilka różnych swoich przejawów, objawów takich psychosomatycznych i takich poznawczych, jest to, że na pierwszym etapie leczenia depresji wraca energia. Człowiek zaczyna być trochę bardziej ożywiony, trochę lepiej śpi, ma trochę więcej energii do tego chociażby, żeby wstać, ubrać się, zjeść śniadanie. I to jest bardzo trudny czas dla osób chorych na depresję i dla ich lekarzy, dlatego że tej osobie nie poprawia się jeszcze nastrój, a już ma więcej energii. I niestety często w depresji samobójstwa dzieją się właśnie wtedy, kiedy człowiek podejmie leczenie, dlatego że on wcześniej nie miał siły na to, żeby wykonać jakąkolwiek akcję, a teraz tą siłę już ma. I ten pierwszy objaw depresji, który mija, czyli to właśnie, że jesteśmy apatyczni, powoduje, że nie będąc apatycznym, ale nie mając jeszcze poprawionego nastroju i nic w obszarze tym afektywnym, emocjonalnym się jeszcze nie zmieniło, bo to jest po prostu za wcześnie, takie osoby bardzo często już mają możliwość i podejmują bardzo złe decyzje.
Mhm.
Dlatego one wtedy wymagają wyjątkowego obserwowania, wsparcia i pilnowania. Dlatego takie zmiany, żadna zmiana nie powinna być bez świadomości i bez udziału takiej osoby. Nie powinniśmy być do niej zmuszani, nakłaniani jakkolwiek w taki sposób siłowy. Tak? I to wszystko musi się odbywać w towarzystwie osób, które się po prostu na tym znają. Ja jestem, można by powiedzieć, tylko psychologiem. Mam też pewne kwalifikacje do tego, żeby ludzi wspierać w zmianie, ale raczej w zmianie rozwojowej niż w takiej zmianie, która wymaga po prostu leczenia, na przykład psychiatrycznego. Nie włączam się w takie elementy. Tak samo jak nie jestem terapeutą i nie zajmuję się problemami, które wynikają gdzieś z przeszłości i są tak zadawnione i są taką zadrą, z którą ja nie mam czelności się mierzyć. Wierzę w fachowców i w to, że należy szukać wsparcia u takich osób, które tą zmianę są w stanie przeprowadzić bezpiecznie dla nas.
Mhm. Wiesz co, tak sobie właśnie chyba zrozumiałem, że rzeczywiście ja chyba myślę, że zmiana jest czymś złym. <laughs> Rzeczywiście, gdybym na przykład chciał, na przykład ja sobie wyobrażałem właśnie, że na przykład ktoś ma depresję i pali papierosy, ja teraz będę go zachęcał jeszcze, żeby rzucił palenie, a on...
<laughs> Mhm.
<laughs> Ale ty masz rację, bo tutaj chodzi nie o dowolną zmianę, tylko na przykład ktoś ma depresję i na przykład ja wiem, ja to też z autopsji znam, że jeżeli ma się takie stany bardzo złe psychiczne, to na przykład sport pomaga.
Mhm.
I mi na przykład bardzo bieganie pomogło i w zasadzie jeżeli zachęcisz taką osobę, która ma No ja też się nie podejmuję oczywiście leczenia depresji, <laughs> nie to, żebym dawał komuś rady, ale właśnie wydaje mi się, że właśnie sport, dobry sen też, nie, dobre wysypianie się, to są zmiany, które chyba potrafią pomóc, przynajmniej częściowo, czyli jeżeli ktoś jakoś się źle czuje, a na przykład mało śpi, to być może wystarczy, żeby może troszeczkę dłużej się wyspał, albo ktoś na przykład nie trenuje, może wystarczy, żeby chodził sobie na jakieś spacery, oglądał sobie zieloną przyrodę i być może pomoże to.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
No to może pomóc w takich raczej stanach obniżonego nastroju, bo depresja jednak jest jednostką chorobową i ona ma swoją charakterystykę i to jest po prostu stan wymagający leczenia.
Mhm.
Jest to jednostka chorobowa i tam myślę, że takie rzeczy, o których wspomniałeś, one na żadnym etapie depresji klinicznej, one nie pomagają tak, jakbyśmy się spodziewali. One mogą być jakimś elementem wspierającym proces leczenia, natomiast na pewno nie są taką rzeczą, która by wystarczyła, ale przy obniżonym nastroju albo w jakichś takich okresach, na przykład jesiennych. Natomiast są takie osoby, którym na pewno nie należałoby zalecać sportu, jeśli sport nie jest dla nich czymś naturalnym i dającym im na co dzień takie wytchnienie i radość. Ja na przykład jestem osobą antysportową totalnie i jak mnie ktoś zmusi do wysiłku, to ja jestem tak wściekła i tak tego nie lubię, że absolutnie wydaje mi się, że moja poprawa nastroju byłaby mocno zagrożona.
Mhm. Mhm.
Raczej jest to bez szans. Czasami mówię o sobie, że ja zdaję sobie sprawę z tego, że w sporcie wydzielają się endorfiny, ale w żadnym sporcie nie dotrwałam do tego momentu. Nawet jeśli go próbowałam uprawiać.
Mhm. Mhm.
Także nie znam tego elementu pojawiania się endorfin w sporcie. Ale jeśli ktoś miał taki czas, kiedy uprawiał sport i sprawiało mu to przyjemność, to powrót do tej aktywności, jeśli ma taką możliwość, bo nie jest chory na depresję, tylko właśnie na przykład ma obniżony nastrój albo dużo stresu aktualnie w życiu, to zainspirowanie i powrót takiej osoby do aktywności, kiedy ona wcześniej sprawiała przyjemność tej osobie, absolutnie świetne rozwiązanie. Tak.
Mhm. No dziękuję ci, wiesz co? Tak w zasadzie chyba ogarnąłem ten temat dzięki tobie. W zasadzie teraz wracając do tej osoby, którą sobie wymyśliłem na początku, która ma zdiagnozowanego raka i umrze za miesiąc i pali na przykład papierosy, to być może zmiana, jaką byłoby rzucenie papierosów, nie jest może konieczna, no chyba że ze względu na innych, ale na przykład wydaje mi się, że taka osoba na pewno wprowadzi różne zmiany, bo jednak ludzie, którzy pozostało im mała część życia, to jednak pozostały właśnie tylko te 30 dni na przykład na spróbowanie różnych rzeczy, których nie robiły, które...
Mhm.
Także zmiany chyba będą, nie, w życiu takiego człowieka.
Mhm. Myślę, że tak, natomiast należałoby też trochę uwzględnić Potrzeby tej osoby i to, że ona ma prawo sama decydować o tym, czego chce i czego potrzebuje. I czasami nawet jeśli środowisko, teraz miałam taką okazję oglądać film, w którym córka będąca lekarką uparła się, że będzie swoją mamę, która miała diagnozę nowotworową, leczyć, ona będzie ją leczyć do śmierci. Jakby takie było jej założenie.
Mhm.
Znaczy będzie ją tak długo męczyć różnymi procedurami medycznymi, że ponieważ jest lekarką, że nie chciała dać jej odejść w taki sposób ludzki, humanitarny. I to niesamowite było, jak ta matka spytana przez jakiegoś innego lekarza, po co to robi, dlaczego się nie przeciwstawi, dlaczego nie powie, że już nie chce być męczona. Ona powiedziała, że ona to robi dla niej, ona to robi po to, żeby ta córka miała takie poczucie, że zrobiła wszystko, bo to ona zostanie na tej ziemi i to ona będzie z tym swoim poczuciem winy musiała żyć, a ona jako matka de facto dla niej to już nie będzie miało żadnego znaczenia. Dlatego bardzo często osoby, które są w jakichś skrajnych sytuacjach, one mają określone potrzeby i one mają swój pomysł na siebie. I są ludzie, którzy w takiej sytuacji rzucą palenie i przez 30 dni będą orędownikami tego, żeby palenie rzucać niezależnie od momentu i będą chcieli mieć wpływ na czyjeś życie.
Mhm.
Będą tacy, którzy się położą do łóżka i powiedzą przez 30 dni proszę do mnie nie podchodź, ja chcę sobie odejść w spokoju.
Mhm.
Będą tacy, którzy pojadą na Kilimandżaro albo właśnie potańczyć kumbię sobie gdzieś do Hiszpanii. Natomiast warto byłoby uwzględnić, że to, czego my potrzebujemy w ramach trudnego momentu życia tej osoby, jest może trochę mniej istotne niż to, czego ona potrzebuje. I ja bym głównie skoncentrowała się na pytaniu jej, czego ona chce i oczywiście inspirowaniu jej, podpowiadaniu różnych rzeczy i zachęcaniu, ale do pewnego momentu, do tego momentu, kiedy ona naprawdę będzie chciała o tym rozmawiać i będzie tego potrzebowała, a nie żeby ją do czegoś przekonywać siłowo.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że kiedyś cię zaproszę i byśmy może porozmawiali sobie właśnie o wprowadzaniu zmian w życiu, a dzisiaj bardzo chciałbym podziękować ci, Małgosiu, za to, że znalazłaś czas.
Mhm. Dziękuję Ci serdecznie.